Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam porozmawiać troszeczkę o kartach Tarota pod względem ich mówieniu o zdrowiu. Będę omawiała w tym momencie małe arkana, dlatego że tak naprawdę z doświadczenia wiem, że to jest sprawa najtrudniejsza. Wielkich arkan uczymy się łatwo, wielkie arkana nie przysparzają nam większych trudności. Natomiast zawsze gdzieś to znaczenie małych arkan nam umyka, trudno jest to wszystko ze sobą połączyć, a tak naprawdę pokażę Państwu, że to jest dosyć proste. Miecze jako żywioł w kartach Tarota odpowiadają żywiołowi powietrza, dlatego to wszystko, za co odpowiada żywioł powietrza, więc oddychanie, oddech, narządy oddychania, wszelkiego rodzaju astmy, alergie, właśnie zawiera się w zdrowotnych sprawach mieczy. Mało tego, to wszystko, co odpowiada za nasz mózg, za głowę, za mowę, dlatego że żywioł powietrza jest również żywiołem intelektualnym. Oprócz tego same miecze kojarzą nam się z ostrym narzędziem, więc to wszystko, co jest związane z cięciem, z chirurgią, z wycinaniem, z pozbywaniem się z czegoś z organizmu, z ingerencją w naszą powłokę zewnętrzną, czyli skórę, o tym również będzie mówił żywioł mieczy. Dzisiaj te miecze będziemy omawiać. Pierwsza karta z koloru mieczy, czyli as mieczy. Asy jako prapoczątek bardzo często mówią o wszelkiego rodzaju potencjale, o początkach choroby, że coś jeszcze trzeba przemyśleć, że może trzeba postawić jeszcze jakąś diagnozę, dlatego że to mamy początek myślenia, początek jak gdyby dziania się czegoś, coś nam dolega, ale jeszcze nie do końca wiemy co. Natomiast jako że on się ewidentnie kojarzy z cięciem, z mieczem, ze skalpelem, to również są wszelkiego rodzaju ingerencje w naszą skórę, łącznie z operacjami, to też już w zależności od intensywności kart obok pokazują, czy to będzie mała ingerencja, czy duża ingerencja. No i właśnie wszelkiego rodzaju nawet szczepionki mogą być pokazane tą kartą asa mieczy. Drugą kartą z koloru mieczy jest dwójka mieczy. Na tej karcie widnieje osoba z przepaską na oczach. Jest to karta numer 2 w kolorze mieczy, w kolorze powietrza. Dlatego wszelkie podwójne organy, szczególnie związane z tym, co mamy w myśleniu, przy głowie, w mówieniu, w oddychaniu, mogą być narażone na straty zdrowotne, chociaż czasem ta karta potrafi wskazywać w ogóle podwójne organy w organizmie, tak jak każda dwójka w kartach Tarota, czyli również nerki, nadnercza, również mogą być jajniki, jeżeli przy tym na przykład stanie karta cesarzowej. Natomiast tak naprawdę oczy, uszy, zatoki, tam gdzie mamy przepaskę u tej kobiety, i podobnie wszelkiego rodzaju przeziębienia, problemy z oddychaniem, z oskrzelami, oskrzelikami, płucami, to też jest organ, który ma swoje lustrzane odbicie. Czyli tutaj dwójka mieczy.
Kolejną kartą z koloru mieczy jest trójeczka. To jest bardzo sercowa karta. Już sam wizerunek mówi o tym, że wszystko na poziomie krążenia i krążeniówki i serca może być problematyczne, aczkolwiek bardzo często jak gdyby ten etap wcześniejszy, czyli przyczyna problemu, leży w czym? No jak to w żywiole powietrza. Nerwowość, jakaś dezinformacja, złe informacje, po prostu zdenerwowanie. Przebita trzema mieczami bardzo często też sugeruje wszelkiego rodzaju ingerencje chirurgiczne. Szczególnie gdy położy nam się w układzie zdrowotnym, to też możecie zobaczyć w innym filmiku, na czakrze serca. Wtedy naprawdę oznacza typowo kłopoty z sercem. I bywa naprawdę niebezpieczna. Skutek nerwowości, stresu i przekłada się generalnie na naszą krążeniówkę. Czwarta karta z koloru mieczy, czwórka mieczy. Pan leży na jakimś katafalku, nad nim w ogóle wisi niebezpieczeństwo w postaci trzech mieczy, czwarty położony pod nim obok, coś na zasadzie totalnej stagnacji i dokładnie tak wizerunek mówi sam za siebie. Czyli bardzo często jest to wypoczynek i sanatorium, jeżeli mówimy o pozytywach tej karty, ale też rehabilitacja, dochodzenie do zdrowia. Natomiast jeżeli są negatywne karty, to tak naprawdę mogą być problemy z chodzeniem, z poruszaniem się, ale i problemy z zatrzymaniem mowy, z Alzheimerem, z zatrzymaniem myślenia, z zatrzymaniem oddechu. Problemy na poziomie zatrzymania tego wszystkiego, za co odpowiadają miecze. Może czasem przy negatywnych kartach oznaczać paraliż. Jeżeli stanie przy dziesiątce mieczy, to prawie na pewno, bo w kartach nigdy nie ma nic na pewno, ale prawie na pewno. Kolejną kartą z koloru mieczy jest piątka mieczy, pełna zamieszania. Tutaj pojawiają się osoby, skrzyżowane miecze, tutaj dużo się dzieje na tej karcie. I to oznacza, że na stan naszego zdrowia mogą mieć wpływ inne osoby. To jest zdenerwowanie związane ze stanem naszego zdrowia. Poważne choroby mogą być podsycane, bo to jest karta konfliktu, powietrze. Tak jak mamy piątkę buław, pochodnia, tak tu mamy żywioł powietrza, po prostu tornado, czyli pewne rzeczy są podsycane. Jeżeli stanie przy groźnej karcie z rodziny buław, to może właśnie mówić o podsycaniu stanu zapalnego na przykład. Tu są wszelkie promieniowania, także te szkodliwe, na które moglibyśmy być narażeni, mogliśmy i teraz ponosimy ich konsekwencje. Kolejna karta żywiołu mieczy, szóstka mieczy. <clears throat> To jest karta, w której widzimy odpływającą łódź, jest przewoźnik, my siedzimy w tej łodzi, odpływamy od kłopotów zdrowotnych. Jeszcze nie bardzo wiadomo gdzie, jeszcze nie bardzo wiadomo jak to się będzie działo, ale tak naprawdę po kolei te problemy zdrowotne zaczynają od nas odchodzić. Długoterminowe leczenie, ale skuteczne.
Wracamy do zdrowia, chociaż jeszcze tego do końca nie widać. Na poziomie problemu <clears throat> ta karta pokazuje problem na przykład z orientacją, dlatego że mówi się, że tutaj nie widać drugiego brzegu, jest on zamglony na tej karcie, że jak gdyby nie widzimy, gdzie idziemy. Dlatego te problemy z orientacją, co za tym idzie również błędnik, również sprawy dotyczące czasem zmian w mózgu. I płyniemy w dobrym kierunku, chociaż jeszcze sobie z tego sprawy nie zdajemy. Siódemka mieczy, czyli tak naprawdę karta bardzo często wampiryzmu energetycznego. Karta złodzieja. Jest coś, co nam kradnie energię, to się potem przekłada na zdrowie. I to jest takie podstawowe znaczenie. Natomiast diagnozy wszelkiego rodzaju postawione mogą być błędne. Ten człowiek coś ukradł, to jest taki złodziejaszek, kombinator. Czegoś nie wiemy, ale dużo mówimy. Lekarz próbuje podnieść swój prestiż, opowiada nam o naszych dolegliwościach, a tak naprawdę wcale nie mają one pokrycia w rzeczywistości. Błędne diagnozy. Niedopatrzenia związane z leczeniem. Trzeba zmienić miejsce i poddać się regułom gry. Tutaj ludzie grają w szachy z tyłu tej karty, czyli wszelkie reguły gry będą dla nas właściwe, ale w innym miejscu. Ósemka mieczy, czyli tak naprawdę karta bardzo często z poziomu energetycznego uwiązanie do myślokształtów własnych i cudzych. To też nam daje zamkniętą energię, no i niestety niekoniecznie zdrowie. Natomiast tak naprawdę bardzo często odpowiada za oczy, uszy, zatoki. Tu znowu mamy przepaskę na oczach, za bóle głowy związane z przewiewami, zaziębieniem, z powietrzem generalnie. To podobnie troszeczkę jak w dwójce mieczy. Bardzo często może dotyczyć bólów rąk, nadgarstków reumatycznych. Ręce są schowane na tej karcie tej pani, ale również wszystko, co ma podłoże psychosomatyczne, co wynika z naszej głowy, z nerwowości. Natomiast jeżeli pytamy o leczenie, to ono idzie w dobrym kierunku, tylko jeszcze trzeba będzie znaleźć nowoczesne rozwiązanie. Dziewiątka mieczy, czyli tak naprawdę karta depresji. Czyli wszystko, co jest związane z lękami, nerwowością, depresjami, stanami depresyjnymi, wszystko, co dzieje się w naszej głowie, w tej karcie jest uwidocznione. Ale też pewnego rodzaju osamotnienie, odizolowanie, więc i leczenie szpitalne. Tak naprawdę jeszcze to wszystko, co jeszcze nie wystąpiło, a możemy się bać. Trochę hipochondrii w tej karcie również jest. Bezsenność, zaburzenia emocjonalne. No i co? Właśnie, tylko jedna osoba w łóżku, leczenie, odizolowanie. Nie za dobra karta zdrowotnie. Dziesiątka mieczy, Ma ta karta dobre swoje jedno znaczenie i od tego zaczniemy, żeby tutaj tej karty nie dobijać. Może mówić o akupunkturze, jeżeli pytamy o metodę leczenia. No, powbijane miecze w ciało, powbijane igły w ciało i wtedy to będzie skuteczne. Natomiast jeżeli chodzi o te zdrowotne sprawy, zatrzymanie, paraliż, przy negatywnych kartach czasem zagrożenie życia wręcz, bardzo zły stan zdrowia, jej wymowa nie jest dobra, unieruchomienie, leczenie, które przeprowadzamy, nie daje rezultatów, czas na zmiany lekarza, pomysłu. Także, dobrze, paź mieczy, to jest sanitariusz, ktoś, kto doucza się zawodu, pielęgniarka, mało znająca chorobę bądź dolegliwość osoba. Czasem trzeba uważać, bo może to być ktoś, kto postawi błędną diagnozę i da nam tylko więcej zamieszania i lęków, niż to jest warte. Rycerz mieczy, czyli mamy osobę bardzo operatywną, która może nam pomóc w naszym stanie zdrowia. Wyjazd, gdzie możemy się bardzo dobrze doleczyć. Rycerze w ogóle są szybką kartą w kartach tarota w ogóle. Królowe są bardziej stagnacyjne, więc tak naprawdę konkretna lekarka zna się na rzeczy, może być chirurgiem, może postawić dobrą diagnozę. To wszystko dzieje się powoli, ale bardzo skutecznie. No i bardziej energiczni królowie w kartach tarota, czyli mamy tutaj chirurg, ordynator, ktoś, kto może nam pomóc, dobrze postawiona diagnoza, osoba, która zna się na swoim fachu. No dobrze, tyle o mieczach i sprawach zdrowia. W następnym filmie zapraszam na żywioł pucharów. Do zobaczenia.